Witam Państwa. Dziś rozmawiamy o zdrowiu mężczyzn. Rak prostaty jest najczęściej wykrywanym nowotworem wśród mężczyzn w Polsce. Ale jak zmieniają się oczekiwania pacjentów? Czy pacjenci w Polsce mają dostęp do innowacyjnych terapii, terapii, które w dużym stopniu odraczają czas progresji choroby, wydłużają czas całkowitego przeżycia? Czy lekarze, klinicyści mają dostęp do pełnego wachlarza terapeutycznego w przypadku tych pacjentów? O tym wszystkim będę rozmawiać z naszym ekspertem, pan doktor Artur Drobniak z Oddziału Klinicznego Onkologii Szpitala Uniwersyteckiego w Krakowie jest Państwa gościem. Witam, panie doktorze.
Witam serdecznie.
Panie doktorze, no nie można też uciec od sytuacji, którą w tej chwili mamy, a więc pytanie krótkie, jak zmieniła się sytuacja pacjentów leczonych z powodu raka prostaty w czasie pandemii?
Mhm. No, poruszyła Pani bardzo ważną kwestię, dlatego że niestety nasi pacjenci z racji tego, że w większości niestety mają osłabioną odporność, są szczególnie narażeni na zakażenia. W związku z powyższym szczególny apel do zarówno rodzin pacjentów, znajomych o to, żeby po prostu spotykać się, zresztą o tym już mówimy wszyscy, spotykać się jak najrzadziej i ochraniać tychże właśnie pacjentów. Ich odporność przy leczeniu cytostatykami, ale także przy leczeniu hormonalnym, a o tym jeszcze będę mówił z racji raka prostaty, niestety jest osłabiona. W związku z powyższym u tych pacjentów częściej może dochodzić do zakażenia wirusem, który, o którym wszyscy dzisiaj mówimy i wiemy.
Ja na początku naszej rozmowy powiedziałam, że to najczęściej wykrywany nowotwór wśród mężczyzn, rak prostaty. Rzeczywiście tak jest. Jakie są te dane epidemiologiczne? No i jak zmienia się profil pacjenta, bo też wiem, że pacjenci w tej chwili oczywiście oczekują skutecznego leczenia, ale także są to ludzie aktywni w sile wieku, więc troszeczkę się też zmienia profil pacjenta.
Tak jest. Poruszyła Pani bardzo ważną kwestię. Mówiła Pani o tym, że coraz więcej rozpoznań raka prostaty i faktycznie, faktycznie tak jest. Około szesnastu tysięcy nowych zachorowań rokrocznie, a za kilka lat spodziewamy się, że będzie to nawet powyżej dwudziestu tysięcy zachorowań. I rok temu dokładnie zdetronizował rak prostaty raka płuca, jeżeli chodzi o częstotliwość zachorowań wśród raka, wśród mężczyzn. W związku z powyższym uważamy, że jest to najpowszechniej występujący nowotwór wśród mężczyzn. Czy profil pacjenta się zmienia? Myślę, że tak. Ta pula zarówno w badaniach klinicznych, które są oferowane pacjentom z, raka, z rakiem prostaty, to była kiedyś pula w granicach wiekowo sześćdziesięciu pięciu do siedemdziesięciu lat. W tej chwili myślę, że nasi pacjenci, żyjąc coraz dłużej, trafiają do nas także i po siedemdziesiątym, osiemdziesiątym roku życia. Mój najstarszy leczony pacjent, pan Adam, miał dziewięćdziesiąt trzy lata, a najmłodszy z kolei miał trzydzieści cztery lata. O czym to świadczy? O tym to przede wszystkim, że ta pula pacjentów, wiek pacjentów rozszerza się i ten horyzont przestrzenny jest coraz większy. Mamy dużą ilość pacjentów, którzy, których leczymy rzeczywiście w tym starszym wieku. To są ci pacjenci, taki szczególny dla mnie, myślę, że ważny profil pacjenta, to są ci pacjenci, którzy wymagają dodatkowej jeszcze opieki, którzy często wymagają pewnej pomocy takiej logistycznej w dotarciu do ośrodka, który ich leczy, ale pewnej takiej zadbania o tym, żeby wiedzieli, rozumieli, jaka jest istota terapii, w jakiej dawce łykać tabletki. To jest dla nich ten główny problem. Więc nawet na takim problemie związanym z tym, żeby rzeczywiście, no nie mówimy teraz o tym czasie tej epidemii, natomiast ja bardzo często w tych w cudzysłowie normalnych czasach proszę, żeby ktoś zawsze z tych pacjentów, ktoś towarzyszył pacjentowi, żeby wytłumaczył, żeby podpowiedział, pomógł. I drugi profil pacjenta to jest ten pacjent, który jest pacjentem z reguły młodym, wyedukowanym i wręcz domagającym się nowoczesnego leczenia. Ja mam nadzieję, że jeszcze poruszymy ten temat związany z tym nowoczesnym leczeniem i dostępnością w Polsce. Natomiast niestety na dzień dzisiejszy część leków, które są dostępne na świecie i są także zarejestrowane w Polsce, niestety nie mają refundacji. W związku z powyższym my onkolodzy nie jesteśmy w stanie tym pacjentom zaoferować tego, co jest tak naprawdę na świecie najlepsze.
Tu warto dodać, że jeśli my mówimy o kobietach chorujących na raka piersi, to tu już mamy ten wachlarz terapeutyczny, prawda? To już się wiele dobrego wydarzyło. No tutaj, tak jak pan doktor mówi, jeśli chodzi o chorobę em, dotykającą mężczyzn czy raka prostaty, jeszcze państwo nie macie tego pełnego wachlarza. Jest dużo tutaj braków. O tym
Zdecydowanie tak, natomiast też trzeba powiedzieć, że trwają sukcesywnie prace nad tym, abyśmy ten wachlarz leków używanych w Polsce rozszerzali. Mamy pewne możliwości i one są rzeczywiście coraz większe. Ja wspomnę tutaj o programie leczenia raka prostaty, ale na dzień dzisiejszy tylko opornego na kastrację, gdzie mamy dostęp do dwóch leków. Kiedyś, kiedyś, czyli dwa, trzy lata temu mieliśmy dostęp tylko do jednego leku, w tej chwili już są dwa leki stosowane zarówno przed chemioterapią, jak i po chemioterapii. A więc rzeczywiście no, jest na pewno plus dla Narodowego Funduszu Zdrowia, ministerstwa, że podjęli rozmowy a propos tego, żeby rozszerzyć nam ten program lekowy i to się dzieje, ale myślę, że jeszcze będę o tym mówił, parę leków brakuje.
będziemy za chwilę o tym mówić, ale chciałabym jeszcze takich kilka kwestii podstawowych poruszyć, mianowicie pierwszą taką, do jakiego lekarza zgłasza się najczęściej mężczyzna, który zauważył siebie jakieś niepokojące objawy. No i ten czas, prawda, wykrycia, bo wiem, że pacjenci coraz częściej zgłaszają się wcześniej, bo my mamy już te metody diagnostyczne, które pozwolą nam wykryć na wczesnym etapie tę chorobę, więc jakie objawy, do kogo się zgłaszają i czy rzeczywiście im wcześniej, tym lepiej, to jest klucz do sukcesu.
Mhm. Mhm.
To jest bardzo ważna kwestia. Myślę, że pacjenci z rakiem prostaty zgłaszają się przede wszystkim z racji bardzo niespecyficznych objawów. To są takie objawy, które sugerują albo łagodny rozrost stercza, albo infekcję w drogach moczowych. W związku z powyższym czasem przez kilka, nawet kilkanaście miesięcy są leczeni przez lekarza pierwszego kontaktu. Dopiero wtedy, kiedy te objawy nie ustępują, nasilają się lub też pacjenci sami zaniepokojeni tym i oczekujący jakiejś poprawy, zgłaszają się do lekarza urologa lub też w końcu lekarz pierwszego kontaktu kieruje ich do, do urologa. Coraz częściej powszechnie wykorzystuje się badanie P S A, które także może sugerować po prostu, że coś dzieje się złego w organizmie i P S A rzeczywiście wpłynęło na to, wykonywanie powszechne P S A wpłynęło na to, że ci pacjenci pojawiają się coraz częściej na tym wczesnym etapie rozwoju choroby nowotworowej. Z danych światowych wynika, że na przykład w Stanach Zjednoczonych około trzech do pięciu procent pacjentów w chwili rozpoznania ma zaawansowaną chorobę nowotworową. Przez zaawansowaną chorobę nowotworową dla uproszczenia przyjmuje taką chorobę, w której niestety doszło do przerzutów. W Polsce proszę sobie wyobrazić, że te dane są o wiele niestety większe, bo około dziesięć, a nawet piętnaście procent niektóre dane podają, mówią o tym, że taki procent pacjentów w zaawansowanej fazie choroby trafia już do lekarza urologa, który dalej prowadzi diagnostykę, ale niestety wtedy już jest za późno na wyleczenie pacjenta z choroby nowotworowej.
Czyli na jakim etapie pacjent przechodzi pod opiekę onkologa? Jak wygląda i jak powinna wyglądać współpraca onkolog-urolog?
No to jest bardzo ważna kwestia. Myślę, że, że ta kwestia w tej chwili jesteśmy tak naprawdę na pewnym takim etapie dogrywania tej współpracy. Bardzo dynamicznie się dzieje ta, to, co się, co się wydarza, zarówno jeżeli chodzi o nowe leki, ale chcę zwrócić uwagę jeszcze na jedną szczegół, szczególną wagę problemu. Mianowicie tutaj na tym etapie chciałbym porozmawiać chwilę o tym, jak pacjenci w ogóle są leczeni na raka prostaty. Mamy dwa główne cele leczenia. Pierwszy cel to jest tak zwany cel radykalny, gdzie wykorzystujemy dwie metody leczenia miejscowego. To jest chirurgia i radioterapia lub też połączenie obu tych metod. W sytuacji, w której z różnych powodów dochodzi do nawrotu choroby, ewentualnie pacjent od samego początku ma zaawansowaną chorobę nowotworową, mówimy o leczeniu paliatywnym, które ma za zadanie przede wszystkim wydłużyć czas życia pacjenta i wpłynąć, i to jest bardzo ważna kwestia, na poprawę jakości jego życia, jego funkcjonowania. Przyjęło się, i to jeszcze kilka lat temu tak to funkcjonowało, że w tych pierwszych momentach, kiedy stwierdzamy zaawansowany proces nowotworowy, lekarzem, który dotyka się pacjenta, leczy go, to jest lekarz urolog. Stosowano tak zwane leczenie hormonalne. Ponieważ rak prostaty napędzany jest takim swoistym paliwem dla raka prostaty jest testosteron, jeden z hormonów męskich produkowanych przez męskie gonady. I bez testosteronu nowotwór przestaje rosnąć. I tak rzeczywiście urolodzy działali, czyli stosowali leczenie zmniejszające wyraźnie poziom testosteronu. Trwało to około dwóch, trzech lat, a później niestety rak prostaty uodporniał się na te działania i w tych końcowych fazach pacjent dopiero trafiał do onkologa, który z reguły stosował chemioterapię. I to, co się dzieje od kilku lat, od momentu, kiedy okazało się, że już na tym wczesnym etapie, kiedy jeszcze rak jest wrażliwy na leczenie hormonalne, w sytuacji, jeżeli u pacjenta występuje kilka lub więcej przerzutów, mówimy wówczas o tak zwanym dużym wolumenie choroby, okazało się, że jeden z cytostatyków, który wcześniej stosowaliśmy już w tych skrajnych postaciach, jest skuteczny. W związku z powyższym teraz coraz częściej urolodzy już w momencie rozpoznania raka zaawansowanego wysyłają do nas pacjentów na konsultacje. Dużo dobrego zrobiły konsylia, które, jak wiemy, funkcjonują od kilku lat i w zasadzie w tym momencie każdy pacjent, który w klinice urologii, z którą ja współpracuję, a także moi koledzy z kliniki onkologii współpracują, każdy pacjent z rozpoznaniem raka prostaty jest przez nas kwalifikowany, a więc ten moment, w którym pacjent ma też kontakt z onkologiem, jest coraz, coraz szybszy. I to wydaje się bardzo, bardzo ważne, abyśmy wiedzieli, że nie tylko to wczesne rozpoznanie samej choroby wpływa na możliwość wyleczenia pacjenta, ale także ten wczesny kontakt z onkologiem wpływa na tak naprawdę na długość życia pacjenta.
Wspomniał pan doktor o dostępnych i niedostępnych terapiach, bo rzeczywiście jest tak, że ten postęp, beneficjentami tego postępu no nie są wszyscy pacjenci we wszystkich krajach świata i europejskich. W Polsce dostęp pacjentów do jednego z najnowocześniejszych leków, mam tu na myśli apalutamid, jest znacząco ograniczony, a lek ten wydłuża, odracza moment progresji choroby, wydłuża całkowite przeżycie. W jaki sposób stosowanie apalutamidu może zmienić tę perspektywę leczenia?
No to jest bardzo ważne pytanie w aspekcie przede wszystkim w ogóle nowych terapii. Ja mówiłem o tym, że jeden z podstawowych metod leczenia raka prostaty jest zmniejszenie poziomu testosteronu. Innym bardzo ważnym mechanizmem, który wpływa na proces rozwoju raka, jest przekazywanie sygnału przez receptor androgenowy. Receptor androgenowy, który łączy się z testosteronem, wysyła sygnał do komórki, która zaczyna się dzielić. Apalutamid, ale także parę innych nowych tak zwanych antyandrogenów, takich jak enzalutamid, czy abirateron, przepraszam, enzalutamid, czy też darolutamid, to są leki, które właśnie blokują ten receptor, blokują przekazywanie do jądra komórkowego sygnału o podziale komórkowym. Nowe antyandrogeny zdecydowanie wpływają na to, żeby ci pacjenci żyli zarówno dłużej. My wiemy a propos tego, że pacjenci nawet z zaawansowaną chorobą nowotworową w badaniu Titan, to jest badanie właśnie z apalutamidem, mają zmniejszone ryzyko zgonu o praktycznie trzydzieści procent, a dodatkowo tak zwane wskaźniki związane z jakością życia, związane z tym, że u tych pacjentów dochodzi do opóźnionego powstawania przerzutów, rozwoju przerzutów dalszych, ale także ci pacjenci mają wydłużony czas do stosowania chemioterapii, mają zmniejszoną ilość stosowanych opioidów, czas do zastosowania opioidów. To wszystko wpływa na to, że te leki nowej generacji są rzeczywiście o wiele bardziej skuteczne niż wcześniej stosowane przez nas stare tak zwane anty-, antyandrogeny. I tu mam na myśli takie leki jak flutamid czy bikalutamid. Bardzo ważne jest, ja jeszcze wrócę do tego, o czym Pani już mówiła wcześniej, o tej współpracy między urologami a onkologami, jest to, żeby urolodzy, wiedząc, że w tej chwili trendy związane są z tym, żeby stosować już nowe leki, a to na dzień dzisiejszy w większości my mamy dostęp do tych nowych leków, aby jak najszybciej pacjenta przesyłali do nas celem kwalifikacji nie tylko do tych leków, które już funkcjonują u nas, ale także do badań klinicznych, bo badania kliniczne cały czas się toczą i są dostępne także dla polskich pacjentów.
Czy my, czy my możemy wskazać, dla jakiej grupy chorych jest to dedykowana terapia?
Apalut-
Czy powinna być dedykowana terapia apalutamidem? No i tu już pan doktor mówił o korzyściach, które mogą osiągnąć z tego pacjenci, ale gdybyśmy to jeszcze jakby wyakcentowali.
Jasne. W tej chwili apalutamid jest zarejestrowany do dwóch głównych wskazań. Pierwsze wskazanie jest to rak prostaty, rak stercza, który jest wrażliwy na leczenie hormonalne z cechą tak zwaną M jeden, czyli jest to choroba przerzutowa. Drugie wskazanie to jest rak stercza oporny na kastrację, gdzie jeszcze nie doszło do przerzutów, czyli mam tak zwaną cechę M zero. Przez M rozumiem metastazę, czyli obecność lub też brak przerzutów. Te dwa wskazania są jak najbardziej udowodnione w badaniach klinicznych. Wiemy o tym, że ten lek jest skuteczny w tych dwóch grupach pacjentów. Natomiast to, na co bym chciał szczególnie zwrócić uwagę, to jest fakt, że na dzień dzisiejszy niestety takiej możliwości nie mamy. Czyli u pacjentów, u których stwierdzamy świeżo rozpoznanego raka prostaty z przerzutami, jedynym lekiem, który możemy stosować, jeszcze raz to podkreślę, przy tak zwanym dużym wolumenie choroby, to jest docetaksel, a więc cytostatyk, który ma oczywiście swoje ograniczenia w postaci choćby nawet toksyczności, a takowych toksyczności nie ma nowy lek, jakim jest apalutamid. I ta druga grupa pacjentów, tutaj także myślę, że warto o tym wspomnieć, bo ta druga grupa pacjentów jest coraz liczniejsza. Mówię tutaj o takich sytuacjach, gdzie mamy progresję biochemiczną. Wiemy o tym, że P S A rośnie, a to już jest marker tego, że za kilka, kilkanaście miesięcy u pacjenta pojawiają się zmiany przerzutowe. I tak naprawdę to, co możemy zrobić, to czekać na moment, w którym pojawiają się zmiany przerzutowe. Apalutamid jest zarejestrowanym lekiem do leczenia właśnie tych pacjentów, natomiast na dzień dzisiejszy niestety nie mamy możliwości opóźniania powstawania tych przerzutów stosując ten lek.
No, a jest to szczególnie istotne. Panie doktorze, jak to leczenie jest tolerowane przez pacjentów?
No myślę, że tutaj powiem w ten sposób i myślę, że to będzie chyba taka cenna wskazówka dla wszystkich, którzy będą się bali tych nowych terapii. Ja co najmniej kilkudziesięciu pacjentów, a w całej klinice nawet i kilkuset pacjentów w ciągu ostatnich lat przeleczyliśmy zarówno w ramach programów badawczych, ale także i na co dzień leczymy pacjentów w ramach programu lekowego. Mnie osobiście na całe szczęście nie dane było zakończyć leczenia z powodu toksyczności. A więc to pacjenci, pacjenci sami mówią a propos tego, że w porównaniu z chemioterapią, bo część z nich otrzymywała wcześniej chemioterapię, jest to leczenie zdecydowanie lepiej tolerowane. Przypomnę, że te leki, te nowe antyandrogeny stosowane są w postaci tabletek, co wydaje się, że dla większości z nas jest o wiele bardziej akceptowalną formą niż chemioterapia. Chemioterapia związana jest oczywiście z przyjęciem do szpitala, z leżeniem w szpitalu przynajmniej jeden dzień, z tak zwaną metodą inwazyjną, a więc wkłucia się do, do żyły, podawania leków także osłonowych. No i skutki nie, niepożądane związane z chemioterapią wydają się być dla pacjenta no jednak gorzej tolerowane niż tabletki. Wspomnę tylko, że te najczęstsze występujące objawy przy leczeniu apalutamidem, ale także innymi nowymi anty, antyandrogenami, to przede wszystkim dolegliwości ze strony przewodu pokarmowego, ale one są łatwe do kontrolowania, mogą nasilić się bóle kostne, może pojawić się nadciśnienie, może pojawić się wysypka. Wszystkie te objawy, tutaj bardzo, bardzo mocno podkreślam, są do kontroli. I jeszcze jedna ważna rzecz, ponieważ na ogół pacjent przyjmuje kilka tabletek, możemy regulować także ilością tabletek, czego nie możemy wykonać w przypadku już podania leku do układu żylnego.
Pan doktor to podkreślał, że apalutamid opóźnia przerzuty czy blisko dwa lata, prawda? To są takie naj, najnowsze dane w tej chwili.
Tak, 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 dokładnie.
Natomiast ciekawe jest to, czy, no bo może zdarzyć się oporność na ten lek, czy on zamyka drogę do innego leczenia?
Nie, na pewno nie. Natomiast na dzień dzisiejszy trwają właśnie prace mówiące o tym, jaka jest najlepsza sekwencja dla pacjenta. Być może tutaj trwają cały czas spory. Ja niedawno byłem na spotkaniu, gdzie zarówno urolodzy, jak i onkolodzy kliniczni z różnych ośrodków wypowiadali się na temat tak zwanej sekwencji, czyli jak najlepiej leczyć pacjenta z rakiem prostaty. I ogólnie rzecz ujmując, na dzień dzisiejszy mamy za mało danych, które mówią o tym, jak ta optymalna sekwencja dla danego pacjenta powinna wyglądać, ale wiemy o czymś, o czym się mówi od dawien dawno, tak zwanej personalizacji leczenia, indywidualnego traktowania pacjentów. I pewnie najlepszym rozwiązaniem na przykład dla pacjenta, który będzie, będzie miał duży wolumen choroby, na początku jest stosować chemioterapię, zwłaszcza jeżeli występują u pacjenta objawy.
inne czynniki rokowniczo niekorzystne. A w następnym etapie możemy właśnie mówić o tych nowych antyandrogenach i być może sekwencja związana z tym, żeby używać różnego rodzaju mechanizmów, bo na przykład apalutamid działa nieco inaczej niż abirateron. Abirateron wpływa na zmniejszenie poziomu testosteronu, z kolei apalutamid blokuje sekwencję przekazywania sygnału do jądra komórkowego. I tutaj ta sekwencja, myślę, że będzie dopracowywana, ale absolutnie nie zamyka to drogi dla pacjenta, żeby mógł dalej być leczony nowoczesnymi, to bardzo mocno podkreślam, preparatami.
Panie doktorze, bardzo wielu naszych widzów przysłało wiele pytań. Znaczna część tych pytań dotyczyła kwestii systemowych, więc pewnie skierujemy je do decydentów. Natomiast korzystając z okazji, że lekarz, że pan doktor jest dzisiaj gościem MedExpressu, były też pytania, ale o tym już częściowo pan doktor mówił, mianowicie ta grupa pacjentów z tak zwanych pacjenci M zero. Pan doktor mówił o tej grupie pacjentów opornych na kastrację, nie mających przerzutów, ale należących już do tej grupy zwiększonego ryzyka.
Mhm.
Rozumiem, że uważa pan, że ta grupa pacjentów powinna być objęta programem lekowym.
Tak, jest. Ja podkreślam też bardzo ważną rolę organizacji pacjenckich, takich jak na przykład Urokonti czy Alivia, które nawet ukuły takie hasło zdążyć przed przerzutami. I wydaje się, że to jest bardzo nośne hasło, które także do mnie trafia. Pacjent, który jest leczony jeszcze przed rozpoznaniem zmian przerzutowych, to jest pacjent, który z reguły żyje w zdecydowanie lepszej formie, a więc może uczestniczyć zarówno w życiu zawodowym, w życiu społecznym i nie dotyczą go te objawy choroby związane już z istniejącymi przerzutami. Przypomnę, że najczęściej przerzuty występują do układu kostnego, a w konsekwencji zmian przerzutowych do układu kostnego są choćby nawet złamania, które unieruchamiają, unieruchamiają pacjenta w, po prostu w łóżku. W związku z powyższym ten wydłużony czas do pojawienia się tych przerzutów to jest zysk dla każdego pacjenta, ale także myślę, że dla państwa i dla rodzin pacjenta.
I jeszcze jedno pytanie dotyczące immunoterapii w raku prostaty. Jak wielka jest to szansa dla chorych, pytają nasi widzowie.
Mhm. No myślę, że immunoterapia jest taką melodią przyszłości. Trwają prace, które mówią, że w ogóle duża część chorób nowotworowych może być w przyszłości traktowana właśnie immunoterapią, choćby nawet biorąc pod uwagę to, że w tej chwili już mamy bardzo dobre prace, doniesienia mówiące o tym, że immunoterapia w raku nerki, w raku pęcherza moczowego to już są już bardzo innowacyjne i bardzo zaawansowane technologie. Na dzień dzisiejszy w raku prostaty także badane są inhibitory tak zwanych punktów kontrolnych. Na dzień dzisiejszy spodziewamy się tych wyników w najbliższych, myślę, latach. Sądzę, że jest to opcja, która na przyszłość będzie dla tych pacjentów także zarezerwowana. Na dzień dzisiejszy jednak nie mam takich danych, które mówiły o tym, że, że to jest już um, zarejestrowane leczenie w, w, ramach, w ramach linii, linii leczenia.
I jeszcze jedno pytanie, takie już dotyczące Pana praktyki klinicznej, taki najbardziej zaskakujący czy najbardziej nietypowy przypadek rozsianego raka prostaty, z jakim Pan się zetknął w swojej praktyce klinicznej?
Mhm. No, to, to, takich przypadków <laughs> było, było sporo, natomiast ja do tej pory pamiętam pacjenta, który zresztą notabene jest cały czas leczony.
No dużo.
To był pacjent, czy jest pacjent, który został przyjęty na leczenie już właśnie paliatywne, z myślą o tym, żeby pacjentowi przede wszystkim wydłużyć czas życia. I z tego, co ja pamiętam, jest leczony w tej chwili już dwunasty rok, co się, co się rzeczywiście coraz częściej zdarza, że ci pacjenci przez wiele lat są leczeni. Natomiast cała sekwencja tego leczenia to jest właśnie taki moment, który można powiedzieć a propos tego, że jak właśnie może ona wyglądać. Pacjent był leczony i chemioterapią w oparciu o docetaksel, otrzymywał także lek w ramach programu badania klinicznego, otrzymywał dwie linie leczenia i także dwie linie leczenia hormonalnego, otrzymywał także w ramach także programu lekowego R A D dwa dwa trzy, czyli także nowy lek, który jest stosowany od kilku lat w Polsce. Wskazuje to na to, że rzeczywiście ci pacjenci z rakiem prostaty mogą żyć długo i rzeczywiście w całkiem niezłej formie, bo to jest siedemdziesięcioparoletni pacjent chodzący, przyjeżdża samodzielnie na, na wizyty do nas, a więc myślę, że tutaj rzeczywiście w tych nowych terapiach, ale w tej sekwencji postępowania i w tej współpracy między urologami, lekarzami rodzinnymi, bo myślę, że tutaj ta, to jest dla nich też jeszcze duży ukłon o tym wcześniejszej diagnostyce. W tym wszystkim leży sukces no, takich właśnie przypadków, o którym przed chwilą wspomniałem.
Panie doktorze, bardzo Panu dziękuję za spotkanie i za rozmowę.
Bardzo dziękuję Państwu. Dziękuję pięknie.
Dziękujemy serdecznie, dziękujemy Państwu.
Zapraszam.